Powrót do źródła. Istnieją dwie drogi powrotne do Stwórcy, źródła Boga. Pierwsza droga to powrót do źródła jako kompletna, pełna istota. Druga droga to powrót do źródła w upadku, jako fragmenty, czyli kosmiczny pył. Mechanizm wzniesienia, czyli połączenie ze źródłem, to proces ewolucji duchowej poprzez 15-wymiarowy matrix czasu. Kiedy świadomie wybierasz wzrost, dokonując swojej ewolucji, powracasz do źródła poprzez cykl nazywany powrotem Adashi. Powrót Adashi zachowuje pełną matrycę pamięci całej twojej istoty we wszystkich wcieleniach. Jeśli wybierzesz drogę upadku, powracasz do źródła w gwiezdnym pyle, a twoja istota rozpada się. Dlaczego jesteśmy cenni dla źródła, wybierając pozytywną ścieżkę ewolucji? Kiedy powracamy do źródła jako cała kompletna istota, a nasza ewolucja tworzy pełną istotę poprzez pozytywne doświadczenia, dajesz moc i energię Stwórcy. Kiedy powracasz jako całość, możesz odrodzić się ponownie jako gwiazda. To zupełnie inny poziom ewolucji, nie do opisania ludzkim językiem. Duchowa arogancja rozprzestrzenia się współcześnie. Kiedy wybierasz drogę upadku, powracasz do źródła jako chmara nieokreślonych jednostek świadomości. Droga doświadczeń jest drogą, po której tu zeszliśmy, aby wznieść się poprzez doświadczenia jako pozytywny katalizator wzrostu i powrotu do pierwotnego miejsca, do źródła. DNA to klucz wzniesienia. Jesteśmy w stanie ciągłego gromadzenia energii i to jest proces automatyczny. Dlaczego DNA jest istotne? Dlatego, ponieważ nagromadzona częstotliwość DNA określa, gdzie zmanifestujesz się po śmierci. To DNA określa, jak wysoko świadomość będzie podróżować.
Świadomość jest odczuwającą energią. Musi przestrzegać naturalnych praw energetycznych. Ascendencja powoduje, że świadomość dokonuje ewolucji z prostej formy w bardziej złożoną formę tożsamości. Opiekunowie, którzy uczą nas mechaniki wzniesienia, są adeptami Adashi, czyli przeszli już cały proces i zakończyli go. Ascendencja to ścieżka porządku, za pomocą której świadomość dokonuje ewolucji poprzez ułożony wielowymiarowy system. Nauki te w starożytności były naukami publicznymi i były oferowane wszystkim rasom na Ziemi. Uczyły jedności świadomości i miłości, a także współpracę i szacunek dla wszystkich form życia. Promowały życzliwość, tolerancję, delikatność i siłę. Za pomocą zrozumienia mechaniki świadomości energii i ucieleśnienia siły świadomości źródła Boga. Uczyły, że złe czyny są wynikiem ignorancji prawdziwej struktury wszechświata i że zło może zostać uleczone dzięki edukacji prawa jedności. Nauczały, że człowiek został stworzony, by być wolnym. Każda istota we wszechświecie jest obliczem i ekspresją źródła, a braterstwo jest wynikiem zrozumienia Boga. Uczyły równości pomiędzy rasami i płciami. Obecnie rodzące się dusze zostały oddelegowane, aby z powrotem przywrócić nauki prawa jedności na ziemię. Jednak my tu na ziemi odcinamy się od tej wiedzy i w końcu może ona zaniknąć. Jezus nauczał nas tego procesu. Nie pozwólmy, aby wiedza ta zniknęła z ziemi. Systemy upadku nie chcą tej wiedzy. Pozbywają się jej i dokonują zmian, abyśmy nie poznali powrotnej drogi. Stwórca dał nam dwa potężne dary: prawo wolnej woli i prawo do inkarnacji. Koniec ze strachem przed złym Bogiem. Posiadasz moc i połączenie ze źródłem. Posiadasz wolną wolę i możliwość świadomego wyboru. Pamiętaj, to co dajesz, dostajesz i nic cię od tego nie uchroni. Tak działa uniwersalny model wszechświata. Twoja energia wybiera, a wibracje i zachowania są tego rezultatem. Dziękuję za uwagę. Igła.